Tak, witam wszystkich. Krótka, krótki taki filmiczek. Odpowiedź na pytanie widza. Pytanie brzmi, czy srebro można przekształcić w bardzo drobny proszek. Ta, tarcie na kamieniu odpada, on napisał. Także myślę, że można. I teraz chcę pokazać, bo akurat mam <clears throat> tutaj dwie szklanki. Akurat on pytanie zadał, to mam możliwość pokazać. Tutaj jest rozpuszczony styk, jeden styk. A tutaj jest sreberko z układów scalonych, to będzie o tym filmik. Mam nadzieję, że wszystko mi się uda. I teraz chcę powiedzieć następne. Można przekształcić w srebro w drobny pył. Tutaj mam, tutaj mam na, na tym, to jest parownica i taki, taki srebrny pyłek, jak widać, tylko on jest bardzo drobny, jak widać, i on zostaje też, też na paluchu zostaje. Z nim ciężko będzie pracować, ale jak to można zrobić? Bierzemy sreberko, rozpuszczamy go, woda demineralizowana, czysty kwas azotowy, rozpuszczamy to srebro. Jeżeli to były styki, jeszcze coś, znaczy wytrącamy raz, później rozpuszczamy i wytrącamy drugi raz. Już wtedy będzie czyste srebro, bardziej niż, niż jeżeli to mamy ze styków, czy tam z próby dziewięćset dwadzieścia pięć. Koniecznie to trzeba zrobić dwa razy, może nawet i trzy. I teraz tak, to czarne to jest wytrącenie do chlorku srebra. Jak widzicie, jak widzi yy, widz nie, że to nie jest ładnie, będzie taki czarny. Jeżeli robić to chlorkiem srebra, będzie czarne, bo to idzie wtedy aluminium przekształcać w srebro metaliczne, ale ono wygląda nijako. Po prostu czarny osad. A tutaj my mamy wytrącenie miedzią i jak widać, takie sreberko ładnie wygląda. Trzeba po tym, jak się wytrąci, koniecznie umyć kilka razy gorącą wodą.
Jeżeli nie ma i woda ma być demineralizowana koniecznie. Jak nie ma wody gorącej, no to trzeba wtedy lać świeżą wodę i na podgrzewanie, na podgrzewanie i e, dolewać czystej wody. Zaraz ja tutaj dolam czystej wody. Już woda się kończy po trochu. Dobrze umyć, żeby nie było, jak widać woda jeszcze niebieska. Trzeba dobrze umyć. Dobrze trzeba umyć, żeby nie było, wymyć wszystką niebieską wodę, bo to jest miedź. Dobrze umyć. Jak już będzie biała woda, już będzie biała, żadnych tych, to wtedy na parownicę. Parownicę suszymy i na parownicy e, można też rozdrobnić to i będzie taki, taki drobny kurz. Ono wyparuje, to można ładnie rozetrzeć paluchami i będzie taki kurz, srebrny kurz. Także mam nadzieję, że dałem odpowiedź. Spróbuję to później jeszcze jakoś tam może dofilmuję, pokażę w jakimś filmiku, jak będzie. Ale to myślę, że taki kurz będzie pasował dla widza. Także tak. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że dobrze podpowiedział. Do następnego razu. Cześć.